dwadzieścia cztery na start. Marcelina Bednarska.
I Bartek Feretycki, dzień dobry.
I jak skoro poranek i to niedzielny poranek, no to nie może zabraknąć pewnie przy stole, zwłaszcza jeżeli są dzieci, jakiejś słodkości, jak na przykład kremu czekoladowego. A dzisiaj przecież
Jest właśnie taki dzień światowy, dzień kremu czekoladowego i pytanie, jak się mu oprzeć?
Światowy Dzień.
Czy to jest zdrowe, czy nie? Czy są jakieś plusy, minusy jedzenia właśnie takiego kremu? O tym już teraz porozmawiamy z naszymi gośćmi.
A są nimi Wojciech Brzostowski i Monika Przygoda, trenerzy holistycznego balansu życia, przedsiębiorcy w branży zdrowia oraz promotorzy samoświadomości w życiu i biznesie. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
No to zacznijmy może od tego pytania, które ja zadałem.
Czy, czy już mogę?
Tak? Proszę. Nie, to może zacznijmy od tego pytania, które ja na początku zadałem, czyli chodzi o um, plusy i minusy.
Okej.
Czy właśnie są plusy jedzenia takiego kremu czekoladowego, który jest bardzo słodki i ma dużą ilość cukru, czy może jednak są minusy? Jak tak przydzielimy kartkę na pół i wpiszemy plusy, minusy, to czego będzie najwięcej?
Jak znaleźć balans w jedzeniu takich słodkości?
Dokładnie tak.
Okej. Postaramy się jak najkrócej i jak najbardziej pozytywnie odpowiedzieć na to pytanie, żeby nikogo, nikogo nie zasmucić. I powiemy, przede wszystkim postaramy się powiedzieć, dlaczego my nie jemy tego typu produktów ze względów oczywiście zdrowotnych. Będziemy chcieli pokazać, ale zanim o tym, to chcemy powiedzieć, dlaczego bardzo często sięgamy po te słodkie dodatki żywieniowe, bo jak zauważymy, bardzo pozytywnie kojarzy nam się słodki smak z wieloma świętami rodzinnymi. Jak sobie pomyślimy, urodziny, chrzest, ślub, tak, czy ewentualnie tata zabiera dziecko na lody.
Tort weselny.
Wszystkie te chwile pozytywne są bardzo mocno zapisywane w naszym umyśle i później ten słodki smak towarzyszy nam przez całe życie do momentu, kiedy my świadomie nie zadamy sobie pytania, dlaczego ja tak bardzo łaknę tego słodkiego pokarmu. Więc po, po, poprawia nam również bardzo mocno humor. W momencie, kiedy kobiety mają tak zwanego doła, potrafią zjeść bardzo, bardzo dużo, na przykład litr lodów, czy jakiś krem właśnie czekoladowy.
I to jest bardzo ciekawe, dlaczego mamy to łaknienie i w momencie, kiedy sobie odpowiemy na pytanie, dlaczego czuję potrzebę jedzenia tego słodkiego smaku czy słodkich produktów, no to później zaczynamy dochodzić, tak jak my doszliśmy, do pewnych informacji, które spowodowały, że naprawdę odechciało nam się spożywać. Więc jeszcze jedna taka malutka aluzja do tego, że bardzo mocno cukier uzależnia też chemicznie, czyli niezależnie czy jesteśmy mali, czy jesteśmy dorośli, i zabrania się przede wszystkim nastolatkom i młodym osobom picia alkoholu, ale słodkich napoi absolutnie się nie zabrania, a one bardzo negatywnie wpływają. I teraz chciałbym oddać przede wszystkim głos mojej partnerce Monice, bo tylko dzięki niej moja dieta naprawdę jest bardzo, bardzo zdrowa i gdyby nie ona, to byłoby mi naprawdę ciężko. Myślę, że większość panów ma z tym wyzwanie, a ona jest mistrzynią świata w tym, żeby zastępować te słodkie smaki zdrowymi produktami i żeby gdzieś przemycić ten słodki smak, ale żeby konsekwencje tego cukru absolutnie nie dotykały naszych organizmów.
Witam serdecznie, bardzo mi miło, ponieważ jak widać jesteśmy osobami po czterdziestym piątym roku życia, więc w pewnym momencie mówię tutaj też do kobiet, które um, idą w tą stronę pięćdziesiątego roku życia, żeby zastanowiły się, co cukier prosty y, zrobi dla ich organizmu. Żadna z kobiet nie chce mieć nadwagi, każda chce być piękna i um, wyszczuplona, zdrowa, wymodelowana, więc ja sobie zdałam sprawę, co ten cukier może mi zrobić, jeżeli będę jadła właśnie słodkie kremy, bo jako dziecko też je y, oczywiście w chwilach świętowania też je zajadałam.
Zdrowa.
Ale okazuje się, że na przykład nastolatki teraz, to było dla mnie masakryczne odkrycie, spożywają trzydzieści jeden do czterdziestu łyżeczek cukru prostego dziennie w ukrywanych, opakowanych produktach spożywczych wysokiego przetworzenia w Polsce. Więc to było straszne, to jest straszne.
I ja bym tylko tutaj dodał właśnie, że jest wiele pułapek, na które my musimy bardzo mocno być wyczuleni, bo producenci bardzo mocno gdzieś ukrywają ten cukier, bo ten cukier oczywiście jest tani, ale z drugiej strony bardzo mocno poprawia atrakcyjność smaku, więc bądźmy uważni, czytajmy etykiety i zobaczmy, ile tego cukru jest w produkcie.
Bardzo często usprawiedliwiamy sobie na przykład spożycie cukru tego białego, zwykłego w postaci, nawet nie przypuszczamy, że pięćdziesiąt sześć nazw jest cukru. Jest to na przykład cukier, tak zwany syrop z agawy, sacharoza, cukier trzcinowy, kukurydziany, miód i to po prostu jest i tak ten sam cukier.
Ja bym, ja bym, bo pewnie czas nam się zaraz skończy, ja bym chciał bardzo mocno, żeby widzowie zobaczyli alternatywę, bo ja widzę, że tutaj w tle lecą bardzo fajne produkty, aż ślinka leci, ale my chcemy pokazać, co my zrobiliśmy, żeby nie rezygnować absolutnie z tego słodkiego smaku, ale żeby był on zdrowy.
Tak. Mamy zamiennik. Dokładnie pięć lat temu odstawiliśmy cukier, ale zastąpiliśmy genialnym deserem. Dzisiaj przygotowałam dla Was deser, który później zrobimy. Składa się przede wszystkim z dojrzałych bananów, z bardzo dojrzałego awokado. Zaraz będę to przygotowywała. Namoczonych śliwek suszonych lub, tak jak tutaj mam, ulubiony, ulubiona słodkość, namoczone daktyle bio, bio firmy. I to zmielę, niedługo zmiksuję i powstanie, dodam raw czekolady, czyli surowej czekolady i po prostu powstanie nasza Nutella na dzisiejszy niedzielny deser. To jest taki nasz bardzo zdrowy, surowy zamiennik na krem czekoladowy.
Więc tak, więc zachęcamy wszystkich, żeby nie być jakimiś ekstremalnymi.
Bardzo ciekawa alternatywa. Bardzo ciekawa alternatywa. A tutaj proszę powiedzieć, czy faktycznie Państwo nie odczuwacie tego deficytu, tej potrzeby sięgnięcia po słodkości i czy my jesteśmy w stanie sobie tak te składniki odżywcze zastąpić, a może właśnie nieodżywcze składniki, bo cukier przecież usypia.
Dziękuję. <laughs>
Najpierw mamy taki wysoki skok energii, później jesteśmy senni, no i przede wszystkim dodatkowe kilogramy i, i brak zdrowia.
To ja może powiem od strony kobiet właśnie w tym wieku, że jeżeli sobie uświadomimy, jakie skutki uboczne i czym naprawdę jest cukier, naprawdę trzeba się tutaj troszeczkę postarać i pogooglować, to naprawdę świadomy człowiek, świadoma osoba nie sięgnie tak często, ale zrobi sobie tak jak na przykład Wojtek, trener personalny, mówi, że grzeszki raz na tydzień można zgrzeszyć i
A, oczywiście tak można, ale to też w okresie przejściowym, bo pamiętajmy, że jak od każdego uzależnienia cukier troszkę uzależnia, więc w momencie, kiedy damy sobie czas i zrobimy sobie taki detoksik trochę od tego cukru, przejdziemy w bardzo taki spokojny sposób, niech to trwa nawet miesiąc czy dwa miesiące redukcji tych produktów cukrowych, to każdy, kto to zastosował, w pewnym momencie zauważa, że może stać przed nim ogromna miska z, z najlepszymi łakociami, o których em, cały czas tylko i wyłącznie marzył. I w tym momencie, kiedy już jesteśmy od, em, od uzależnieni, to absolutnie nie mamy chęci na ten cukier. Ten cukier przestaje dla nas istnieć i życzymy każdemu, żeby właśnie do takiego stanu doprowadził swoją głowę i swoje ciało, bo wtedy już nie łakniemy bardzo mocno tego słodkiego, tylko świadomie wybieramy produkty, które nas budują.
I teraz taki jeszcze sposób na to, jak Wojtek wychodził z tego cukru, zobaczcie Państwo. Świetny orzech, jeśli chodzi o brazylijski orzech z daktylem bio i to jest taka cudna przekąska, która ma oczywiście Wysuszony daktyl jest dosyć słodki, ale jest zdrowszy niż ten prosty cukier z orzechem, który jest bardzo dobrze.
Ale ja tylko dodam, że to oczywiście jest moje rozwiązanie. Ja nie mam problemu z cukrem. Jeżeli mamy problemy z cukrem, musimy uważać i na soki owocowe, i na um, daktyle, bo tam jest bardzo dużo cukru, ale tego oczywiście naturalnego, nieprzetwarzanego e, przez nas ludzi.
Także świadomość, kochani, tego, co wkładamy do naszego organizmu.
Także, a naprawdę się opłaci.
Państwo powiedzieli, że nie jedzą Państwo od pięciu lat cukru. To moje pytanie brzmi, czy na początku było trudno i skąd taka decyzja? To znaczy, czy to ona była przemyślana, czy podjęta tak ad hoc?
Myślę, że to była bardziej świadoma decyzja w momencie, kiedy ja borykałem się bardzo mocno z takimi deficytami kalorycznymi pod tytułem zjadłem bardzo obfity posiłek, dajmy na to makaronowy i później niestety bardzo mi spadała energia, musiałem iść się położyć spać, więc ja po prostu zacząłem szukać sposobów, żeby nie tracić swojego dnia, nie stracić swojego życia, żeby moja energia była na dość wysokim poziomie, ale równomiernie, żebym ja nie musiał się wyłączać ze swoich czynności.
Albo pić dużo kawy.
Tak. No i doszliśmy do tego, że w momencie, jak zaczęliśmy eliminować pewne właśnie bardzo przetworzony cukier, wtedy moje życie zupełnie się zmieniło i ja absolutnie przestałem pić kawy, przestałem pić energetyki, bo po prostu nie potrzebowałem, bo mój poziom glukozy był na, na, na stałym poziomie i moje życie zupełnie inaczej się toczyło. Więc bardziej świadomie, więc bardzo dobrym sposobem na to jest zadać sobie pytanie, dlaczego ja tak bardzo potrzebuję tych słodyczy, znaleźć, co one, jak one wpływają na moje ciało, przede wszystkim na moje narządy wewnętrzne, na mój poziom energii, na moje hormony, bo to jest wszystko razem połączone.
Znaleźć przyczynę.
I w momencie, kiedy sobie zaczynamy uświadamiać, co złego wy-, wywołuje ten cukier, zaczynam szukać alternatyw, a później oduzależniam się i już nie potrzebuję tego typu produktów.
To co, Bartku, przyjmujesz wyzwanie, żeby na następny weekend przynieść zamiast ciastek jabłka?
Dlaczego nie? Oczywiście, że tak.
Bo Państwo tutaj mówią bardzo przekonująco. My już, czas nam się niestety skończył. Przypomnijmy, Światowy Dzień Kremu Czekoladowego, ale może warto faktycznie się zastanowić, czy tego cukru nie ograniczyć. Bardzo dziękujemy za tę rozmowę. Naszymi gośćmi byli Państwo Wojciech Brzostowski, Monika Przygoda, trenerzy holistycznego balansu życia, a także przedsiębiorcy w branży zdrowia i promotorzy samoświadomości w życiu i biznesie.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę.